Witam Was serdecznie. Taki krótki film pomidory. Dbanie o pomidory, bardzo ważne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo naszych pomidorów. Chyba najbardziej tak, takim e, przeciwnikiem, najtrudniejszym do zwalczenia e, jest zaraza ziemniaczana. I e, według mnie kluczowe jest to, żeby, żeby zaraza ziemniaczana nie pojawiła się w naszej plantacji pomidorów, bo wtedy wiemy, że przenosi się z krzaka na krzak, bardzo szybko się to rozprzestrzenia i trudno sobie z nią poradzić takimi naturalnymi środkami. Co zrobić, żeby nie dopuścić do tego? Powiem o dwóch czynnikach, a tak naprawdę o trzech, bardzo istotnych, które przyczynią się do tego, że trudniej będzie zarazie ziemniaczanej zaatakować nasze pomidory. Pierwsza sprawa, taka wydaje się oczywista, ale w momencie, kiedy na przykład usuwamy wilki, ja już tutaj usuwałem dzisiaj, więc tutaj niewiele będzie do znalezienia. Staram się to robić jak najbardziej regularnie, dlatego że w momencie, kiedy je urywam, one są na szczytach wtedy najczęściej, wtedy będą w tych, na tych naj, w tych najwyższych partiach, o, jak tutaj. I wtedy te wilki są naprawdę, o, uciekł mi, tak malutkie, a tutaj drugi. Tak malutkie, że są wielkości paznokcia, ale trzeba to robić regularnie. W momencie, kiedy zaniedbamy i wilk osiągnie większą, coraz większe rozmiary, to im większy będzie, tym rana będzie po nim większa. A wiadomo, że rany to są miejsca, do, w których może dojść do infekcji. Ja nie mówię, że od razu zarazy ziemniaczanej, ale generalnie rany są miejscami newralgicznymi. Tak jak my się zranimy i tam może dojść do zakażenia, tak samo w przypadku pomidora jest to miejsce narażone na zakażenia. A więc na przykład urywanie jak najwcześniej wilków, jak są jak najmniejsze, to już będzie pierwszy czynnik, który, w którym ograniczymy możliwość dostania się jakiejś infekcji do, do naszych pomidorów. Drugi czynnik to kiedy urwiemy te sobie wilki albo obrywamy na przykład liście, czasami od dołu. Ja obrywam je wtedy, kiedy już faktycznie widzę, że w gospodarce tej rośliny one nie są potrzebne, nie? Wiem, że niektórzy urywają szybciej, żeby roślina przekazywała jak najwięcej energii do owoców, ale moim zdaniem liście w procesie fotosyntezy odgrywają bardzo ważną rolę znowu, żeby dostarczać odpowiednią ilość węgla, żeby te owoce budować. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby też za dużo tych liści nie obrywać. Według mnie. Dlatego jak obrywam liście, to najczęściej obrywam wtedy jeden listek od dołu, tak jak już widzę, że ten liść zaczyna już po prostu odgrywa coraz mniej znaczącą rolę w gospodarce tej, w gospodarce odżywiania tej rośliny, tak? Więc, więc wtedy go usuwam. Te wszystkie rzeczy nie mogą trafiać nam tutaj do, do naszego tunelu, na ścieżkę czy gdzieś. Trzeba po prostu je od razu W takim miejscu, żeby, słuchajcie, tu nie, bo tutaj jak są oderwane, to dużo szybciej mogą się pojawić e, ogniska zapalne, jakieś grzybowe i wtedy to się rozprzestrzeni. Więc pierwsza sprawa to higiena. To i poza, i poza tunel. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no to, to y, y, zaraza ziemniaczana wcześniej się pojawi, kiedy stworzymy jej warunki do tego. A wiemy, że grzyby wtedy się e, rozprzestrzeniają, kiedy oprócz ciepła pojawia się również wilgoć. Im bardziej wilgotno w tunelu, tym większa szansa na to, że, że po prostu dojdzie do zakażenia zarazą ziemniaczaną. Dlatego jeśli chodzi o podlewanie, to ja najczęściej używam kroplowników pod korzeń albo ewentualnie kroplowników takich, które miejscowo, domiejscowo mi zasilają rośliny. I wtedy jak puszczam nawodnienie, to ono nawadnia mi dokładnie pod korzeń, słuchajcie. Te kropelki idą bezpośrednio pod korzeń. Jak, jak, jak spojrzycie, tutaj pokażę za chwilę, to zobaczcie, że u mnie powierzchnia praktycznie jest sucha. No bo im więcej wody wylejemy, im bardziej rozległe będą, rozległe będzie polewanie, no to w szklarni czy w tunelu jest tak, że ta woda pod wpływem temperatury odparowuje, później skrapla się, skrapla się, spływa po ścianach albo kapie, prawda? I w tym procesie zamkniętym robi się trochę jak w saunie, nie? Dzisiaj jest naprawdę gorąco na, na zewnątrz, ale tutaj w środku nie jest mokro, nie jest wilgotno, jest naprawdę przyjemnie. Ja się nie pocę, zobaczcie, a na zewnątrz naprawdę świeci słońce i jest ok. To jest jedna sprawa, przepraszam, to już jest druga sprawa. Trzecia sprawa, która przyczyni się do tego, że nasze pomidory będą lepiej sobie radzić, jeśli chodzi o właśnie chorobę, o zarazę ziemniaczaną, w momencie, kiedy będzie cyrkulacja powietrza. Kiedy będzie cyrkulacja powietrza. I w tych tunelach, na przykład tych, jak widzicie, tych, są okienka najczęściej. Ja mam potwierane wszystkie okienka. Za aparatem fotograficznym, który nagrywa, są drzwi, które są cały czas otwarte, ale same okienka i same drzwi nie wystarczały mi wcześniej do tego, żeby zapewnić odpowiedni przepływ, przepływ powietrza. Teraz jak widzicie, te, te pomidory, czy tutaj papryki widać, one są w ciągłym ruchu. W ciągłym ruchu są. Tutaj jest przepływ, przepływ powietrza. Dlaczego? Bo z tyłu jest zamontowane okno na takim automatycznym, który rozpręża się pod wpływem temperatury siłowniku i on je otwiera. I teraz je pokażę. Pokażę takie trzy migawki, w zależności od tego, jak ono się otwiera. Im cieplej się robi, tym bardziej ono się otwiera. To, co jeszcze jest istotne, to jak widzicie, okno ma dużą powierzchnię. To jest, on, ono jest, to okno jest powierzchni dużych, połowy dużych drzwi.
Więc to zapewnia też taką fajną cyrkulację i dlatego na przykład w moim odczuciu ja nie mam problemów w tunelu z zarazą ziemniaczaną, mimo że na zewnątrz no, jest już inaczej, bo ten powietrze z deszczem jak spada, to tą grzyb, grzybnia atakuje i, i na zewnątrz co roku niestety przychodzi zaraza ziemniaczana. Natomiast w tunelu jak do tej pory jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby mi zaatakowała przy tych trzech prostych krokach, nie? Więc jeżeli myślicie też o tym, no to ja dzielę się tym, co u mnie gdzieś się sprawdziło. I oczywiście zachęcam do tego, że no, jeżeli uważacie to za stosowne, to zachęcam do wykorzystania. Zresztą wiem, że niektóre, niektóre osoby, które oglądają moje filmiki, już zaczęły gdzieś stosować i z tego, co z nimi się kontaktowałem, no to mówią, że świetnie im się to sprawdza i są zadowoleni, jeśli chodzi właśnie o cyrkulację powietrza, na przykład ze zrobionego takiego okna. Zresztą wstawię tu może zaraz, pokażę o teraz zdjęcie, jak tutaj jeden właśnie ze znajomych też zainstalował właśnie takie okno i, i mówi, że, że fajnie mu się to sprawdza. Także przy okazji pozdrawiam, Marcinie. Słuchajcie, trzy kroki. Proste rzeczy, ale później nie denerwuję się, że zaraza ziemniaczana, słuchajcie, zjada moje piękne owoce, nie? I zamiast cieszyć się ich smakiem, to się martwię, co to będzie, co to będzie, nie? Zobaczcie, duża powierzchnia okna, naprawdę duża. Tutaj e, nie uderza, nie, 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 nie jest huragan, ale fajnie sobie to powietrze rotuje. E, zawiasy. Ważne, żeby lekko chodziły, wtedy ten siłownik sobie poradzi z dużą, z dużą powierzchnią, bez problemu ją, bez problemu ją podnosi. No i tak jak widzicie, działa, pięknie działa. E, jeśli interesuje Was, jak takie okno zrobiłem, jakie zastosowałem materiały, to znajdziecie, słuchajcie, filmik na moim kanale, chyba zatytułowany on coś ma z wilgotnością, regulowanie wilgotności w tunelu, coś takiego, nie? Gdybyście byli zainteresowani, to, to tutaj w tamtym filmie znajdziecie podpowiedź, jak ja to robiłem.